Częstochowska firma Radiomodels wita kolegów modelarzy. Proszę Państwa, dziś chcielibyśmy Państwu zaprezentować śmigłowiec z najnowszej linii K D S, K D S Innova czterysta pięćdziesiąt S D. Jest to pierwszy śmigłowiec wyprodukowany przez tą firmę, gdzie tradycyjny pasek został zastąpiony wałkiem. Proszę Państwa, w bardzo ładnym pudełku kartonowym znajduje się wytłoczka styropianowa zabezpieczająca śmigłowiec w trakcie transportu. Śmigłowiec jest sprzedawany w wersji Ready to Fly, czyli gotowy do lotu. W zestawie znajduje się ładowarka firmy K D S przeznaczona do ładowania baterii dwu- i trzycelowych. Ładowarka oczywiście jest z balanserem. Tutaj na boku widzimy gniazda wejściowe balansera dwu- i trzycelowego. Na drugim boku zasilanie, gniazdo zasilania. Do ładowarki dołączony jest również zasilacz sieciowy, ale oprócz tego zasilacza możemy oczywiście korzystać z akumulatora dwunastowoltowego. Proszę Państwa, w zestawie znajduje się woreczek z paskami rzepowymi do przyczepienia baterii śmigłowca. Znajduje się również bateria. Bateria oczywiście firmy K D S, bateria o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperów, jedenaście i jeden wolta, dwadzieścia C. Na baterii złącze Gold typu trzy i pół milimetra. Proszę Państwa, zestaw zawiera również instrukcję obsługi do żyroskopu, binder odbiornika oraz śrubokręt do ustawiania żyroskopu, ponieważ jak Państwo wiecie, w żyroskopie nie wolno jest grzebać jakimkolwiek śrubokrętem, tylko musi być to śrubokręt węglowy, który, który nie namagnetyzuje naszego żyroskopu. Proszę Państwa, przejdźmy do samego śmigłowca. Śmigłowiec czterysta pięćdziesiąt S D. Jak już wspomniałem, jest to pierwszy śmigłowiec firmy K D S z napędem na wałek. Proszę Państwa, zacznijmy może od ramy. Rama wykonana całkowicie z węgla, z bardzo takim mocnym, specyficznym wzmocnieniem w przedniej jego części. No to wzmocnienie nie tylko usztywnia całą konstrukcję, robi ją praktycznie pancerną, ale i wzmacnia nasz śmigłowiec przed ewentualnym uderzeniem. Tym bardziej, że na tej półce jest mocowana bateria. Proszę Państwa, głowica. Głowica wykonana całkowicie z metalu, bardzo dobrej jakości, bardzo ładnie odpolerowanego, piękna, błyszcząca. To, co my modelarze, proszę Państwa, lubimy najbardziej.
I teraz, proszę Państwa, napęd tej głowicy. Napęd głowicy to trzy serwa dziewięciogramowe firmy K D S, ale nie są to już zwykłe serwa, a serwa cyfrowe. Proszę Państwa, napęd wirnika ogonowego, tak jak już wspomniałem, po raz pierwszy zastosowano napęd na wałek. No, po, przy, u innych producentów to się zdaje się nazywa wersja Pro, jeżeli się nie mylę. K D S nazwał ten śmigłowiec czterysta pięćdziesiąt S D. Proszę Państwa, cała skrzynka ogonowa wykonana oczywiście z metalu. Stateczniki, stateczniki, proszę Państwa, węglowe, zarówno statecznik pionowy, jak i statecznik poziomy. Proszę Państwa, belka ogonowa, pięknie oksydowana na kolor czarny. W środku tej belki napęd wirnika ogonowego, czyli wałek. Proszę Państwa, serwo ogonowe. Serwo ogonowe to już właściwie tradycja u K D S-a w śmigłowcach klasy czterysta pięćdziesiąt. Serwo cyfrowe N pięćset dziewięćdziesiąt. Bardzo dobre serwo cyfrowe, które bardzo, bardzo dobrze sprawuje się w modelach klasy czterysta pięćdziesiąt. Tutaj na dole widzimy odbiornik y, aparatury y, K D S, odbiornik oczywiście ośmiokanałowy. Obok odbiornika silnik, silnik, silnik tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilowatów o mocy trzystu pięćdziesięciu watów. Proszę Państwa, silnik sprawdzony w modelach takich jak K D S czterysta pięćdziesiąt S V, gdzie w zupełności wystarcza do wszelkiego rodzaju akrobacji, do najbardziej wyrafinowanego latania. Proszę Państwa, pod półką baterii znajduje się regulator. Regulator oczywiście produkcji K D S. Regulator, proszę Państwa, śmigłowcowy o mocy czterdziestu amper. Proszę Państwa, żyroskop. Żyroskop K D S osiemset dwadzieścia. Najnowszy wyrób firmy K D S. Jest to żyroskop, proszę Państwa, który wykorzystuje dwa systemy, funkcję A V C i A V C S. Proszę Państwa, pierwszy sztywno, twardo trzyma ogon, natomiast drugi potrafi wyeliminować czynnik wiatru.
Proszę Państwa, podwozie. Podwozie śmigłowca wykonane z jednoczęściowego odlewu plastikowego. Z jednej strony bardzo sztywnego, z drugiej strony odpornego na ewentualne uderzenia, złamania i tak dalej. Podwozie to można zastąpić ewentualnie innymi wyrobami firmy K D S, dwuczęściowym podwoziem znanym z S V-ki, z wersji C lub całkowicie upgrade'owym podwoziem metalowym. Proszę Państwa, tradycyjne zębatki, zębatka główna, zębatka antyrotacyjna. No cóż można powiedzieć jeszcze o tym śmigłowcu? Proszę Państwa, od spodu śmigłowca znajduje się taki mały zaczep. Ja postaram się Państwu go pokazać. O właśnie, tu w tym miejscu. Proszę Państwa, ten zaczep jest do mocowania kabinki. Kabinka zamocowana tutaj w ten zaczep i założona na bolce. Nie będzie nam drgała, nie będzie wchodziła w jakieś wibracje. Proszę Państwa, przejmy, przejdźmy zatem do kabinki. Aha, oczywiście śmigłowiec posiada w zestawie już y, łopaty węglowe firmy K D S, malowane na, na kolor czerwony. Proszę Państwa, kabinka naszego śmigłowca, śmigłowca czterysta pięćdziesiąt S D. Kabinka oczywiście laminatowa, z bardzo ładnym takim futurystycznym malowaniem. Załóżmy może kabinkę, pokażmy, jak będzie się prezentował w całości nasz śmigłowiec. Jak Państwo widzicie, bez żadnego problemu nasza kabinka pasuje oczywiście. No, naprawdę ładnie się to prezentuje. Przejdźmy, proszę Państwa, do sterowania, które oczywiście znajduje się również w zestawie. Sterowanie. Sterowanie już właściwie tradycyjne u firmy K D S, czyli radio, aparatura zdalnego sterowania, aparatura K siedem X dwa. Proszę Państwa, aparatura K siedem X dwa. Piękny, duży wyświetlacz czytelny. Najważniejsze rzeczy to aparatura umożliwia sterowanie. Siedmi, y, um, posiada pamięć siedmiu modeli, posiada y, programy do obsługi śmigłowców z jednym, z dwoma lub tak jak ten, z trzema serwami na tarczy. Aparaturą tą możemy sterować samolotami, szybowcami i samolotami z usterzeniem delta. Proszę Państwa, aparatura ta na swojej bocznej części posiada gniazdo ładowarki. Jeżeli nie chcemy, a posiadamy na przykład w środku włożone zasilanie typu baterii, typu akumulator, możemy, nie wyciągając z aparatury, ładować go poprzez to gniazdo ładowania. W tylnej części aparatury znajduje się, proszę Państwa, gniazdo symulatora. Służy ono do podpięcia tej aparatury i wykorzystywania jako joystick przy symulatorach na komputerze. Proszę Państwa, pod tylną klapką znajduje się koszyczek baterii. Koszyczek baterii. Tutaj możemy włożyć albo osiem baterii typu paluszek, albo osiem akumulatorków. Aparatura nasza, aparatura K D S-a przyjmuje zasilanie zarówno z paluszków, jak i z akumulatorów, ale my na firmie wykorzystujemy inną baterię stworzoną specjalnie do aparatur. Proszę Państwa, dwa tysiące dwieście pojemności, osiem C, jedenaście jeden wolta. Aparatura K D S, yy, bateria K D S stworzona specjalnie do aparatury. Włóżmy to i zobaczmy, jak zachowuje się radio. No, proszę Państwa, wrażenie, wrażenie bardzo, bardzo interesujące. Model wykonany bardzo estetycznie. No, cała ta linia Innova. Przejdźmy z powrotem do aparatury. Proszę Państwa, włącznik zasilania i radio nasze zaczęło pikać. A dlaczego? Mamy zaciągnięty gaz. Proszę Państwa, opuszczamy gaz. O, proszę bardzo. Proszę pamiętać o tym, żeby również te wszystkie przełączniki znajdujące się w górnej części aparatury znajdowały się jakby odepchnięte od nas. Jest to bardzo ważne, ponieważ tam między innymi znajduje się przełącznik idle, który nie pozwoli nam włączyć naszej aparatury. Proszę Państwa, przejdźmy może w tej chwili, spróbujmy włączyć model i zobaczmy, jak on się zachowuje. Tak jak już wcześniej Państwa poinformowałem, śmigłowiec jest w wersji ready to fly, czyli gotowy do lotu, czyli w zasadzie powinno się założyć baterię i iść latać. Pod warunkiem, że się oczywiście umie. Proszę Państwa, po podłączeniu zasilania kilka standardowych, tradycyjnych piknięć zalogował się model bez żadnych problemów. I teraz, proszę Państwa, o, widzimy, jak działa wirnik pomocniczy, łopatki ogonowe, jak działa wirnik główny.
Proszę Państwa, śmigłowiec, no na pewno przedstawiciel najwyższej linii, tego co modelarze lubią na, najbardziej. Ale proszę Państwa, ja bym za bardzo tego modelu nie polecał dla osób początkujących, ponieważ napęd na wałek ma swoje bardzo duże plusy, ale ma też i minusy. Na pewno wielkim plusem jest, proszę Państwa, bezwładność podczas wszystkich, yy, bezwładność napędu podczas wszystkich figur autorotacyjnych. Ale, ale proszę Państwa, wałek jest bardzo niebezpieczny przy ewentualnych uderzeniach yy, przez początkujących modelarzy. I tutaj, i tutaj naprawdę jest to raczej śmigłowiec przeznaczony dla osób zaawansowanych, które krety już mają dawno za sobą, a w tej chwili uczą się autorotacji, uczą się no naprawdę już nie sztuki, a kunsztu modelarskiego i ten śmigłowiec poleciłbym raczej takim osobom. Proszę Państwa, nie wspomniałem jeszcze o instrukcjach. Oczywiście znajduje się w zestawie instrukcja do aparatury K siedem X dwa w języku angielskim, ale proszę Państwa, do każdego zakupionego modelu nasza firma dodaje tłumaczenie w języku polskim. No jest to bardzo ważne, ponieważ aparatura nie jest specjalnie skomplikowana, niemniej jednak menu jest bardzo przejrzyste, niemniej jednak no, każdy na pierwszy raz mógłby mieć problemy z ewentualnym ustawieniem. Proszę Państwa, w środku jest również płytka. Płytka zawiera instrukcję yy, samego śmigłowca. No jest to o tyle ważne, że mamy yy, rozłożone na rysunkach yy, wszystkie, wszystkie yy, elementy śmigłowca, mamy wszystkie numery części i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, wrażenie pierwsze samego estetycznego pudełka, jak i wrażenie, proszę Państwa, następne modelu, który jest wykonany pięknie. No i powiem Państwu, coraz bardziej mi się ta linia Innova podoba. Polecam model, znając, proszę Państwa, wszystkie wyroby K D S-a. Jestem bezgranicznie przekonany, że ten śmigłowiec będzie rewelacyjnie latał.